Cześć kochani! Dzisiaj zaproponuję Wam moją własną wizję reformy edukacji. Jeżeli mam być szczery, to co jak teraz wyglądają te reformy edukacji, to moim zdaniem taka ściema, to jest zastanawianie się nad tym, czy lepiej dzieciaków uczyć wykorzystując ciemną tablicę klasyczną i malując na nią kredą białą, czy może użyć tablicy białej i mazakiem czarnym. Tak to wygląda mniej więcej. Jakie mają być kształt ławek? Czy mają być gimnazja, czy nie ma być gimnazjów? To są szczerze mówiąc rzeczy drugorzędne. Drugorzędne jest to coś mało istotnego. A jak już kiedyś powiedziałem, żeby zmienić świat, należy zmienić edukację, bo zmieniając sposób myślenia ludzi, których wyedukujesz, oni zmienią ten świat. Sprawią, że będzie on lepszy. Ty sam dużo nie zdziałasz, ale tu, no dobra, zdziałasz coś, ale dużo ludzi mądrych, inteligentnych zmieni ten świat. To ja to zawsze powtarzam. Także ten. Moja propozycja, mój pomysł jest on prosty. Pierwsze co, no to stworzenie szkół takich eksperymentalnych. Kilku szkół, najfajniej by było w każdym województwie po jednej szkole z każdej dziedziny. To by było trochę, ale, ale moim zdaniem więcej tym lepiej. Nawet jak było jednej takiej szkole na cały kraj, to już by było super. Z każdej dziedziny, za chwilę zaproponuję te, te, te dziedziny, a tymi dziedzinami będzie właśnie tematy, których będzie się dzieci uczyło. E, skuteczność edukacji, przyjemność w edukacji, kreatywność, no i pozostałe. Taka oddzielna grupa. Także najlepiej jakby było właśnie w każdym województwie po jednej szkole z każdej tej dziedziny, tak, plus jeszcze mieszane. I te szkoły mają być szkołami eksperymentalnymi, które będą ćwiczyły różne techniki, które będą wiedzę ogólnie dostępną sprawdzały w praktyce, to co się najlepiej sprawdza, później łączyły w jednej szkole, która będzie łączyć te wszystkie techniki. Bo to właśnie taki mam pomysł, żeby szkoły eksperymentalne nastawione na jedną rzecz, nie? Później szkołę łącząca wszystkie te techniki i to, co najlepiej się sprawdza tutaj, sru, idzie do wszystkich szkół, stopniowo wprowadzane. Bo skoro nauczyciele, znaczy ten komisja edukacji co chwilę sobie zmienia, na przykład jak ma wyglądać matura, takie rzeczy, to czemu nie mieliby zająć się normalnie tą edukacją? Coś zamiast tego, co wymagać od dzieciaków, yy, zacząć ich uczyć normalnie. A więc tak, pierwsze co to tematy, jak ich uczyć.
I tutaj każdy wie, że szkoła jest nieżyciowa, tak? Najbardziej przydatny przedmiot w szkole to kanapka. <laughs> Każdy o tym wie. <laughs> Tak. W szkole się przydały procenty na matematyce, z takich bardzo praktycznych rzeczy, na przykład parę rzeczy z fizyki, do jakichś takich też praktycznych rzeczy. Mogłem mało co jest takie, takie super praktyczne. Mało co. I tutaj właśnie skupienie się na tematach, które by były bardziej praktyczne, bardziej realne. Bo fakt, są tematy, których trzeba nauczyć, które, które są po prostu podstawą, są istotne. Ale są, jest sporo takich, które już jeżeli wybierzesz specjalizację, to e, bardziej się powinieneś na nich skupiać. E, a w tej podstawowej formie to ważne jest, abyś się uczył czegoś, co jest dla ciebie praktyczne, nie? Jak są choćby szkoły, w których, już nie pamiętam, to chyba w Szwecji, gdzie się uczy właśnie, e, mają tam przedmioty z takich rzeczy, że na przykład jak pójść do sklepu, takie rzeczy, takie praktyczne, normalne rzeczy. Tego brakuje. Tego brakuje u nas w szkole. Kolejna rzecz to właśnie szkoły nastawione na skuteczność edukacji. I tutaj na przykład pan Radek Koterski z Polimatów, to jest dla mnie dobry przykład. On taką książkę napisał Włam się do mózgu, gdzie podał kilka technik, jak skuteczniej zapamiętywać, lepiej zapamiętywać i czemu szkoła nie uczy takich technik. Czemu szkoła tego nie uczy? Nie tłumaczy, jak łatwiej coś zapamiętać, jak lepiej coś zapamiętać, jak lepiej coś zrozumieć. Czemu szkoła tego nie robi? Tylko, tylko bierze coś i wpycha do głowy. No czemu to nie włazi? Czemu to nie włazi? No bo dziecko nie chce, żeby coś im wciskać do głowy. Tak na chama, na siłę. One tego nie chcą. Dlatego jakieś takie szkoły nastawione na to, żeby właśnie to nauczanie było bardziej skuteczne. Lepsze pod tym względem, lepsze, lepiej zapamiętywanie, lepsze przyswajanie wiedzy. Kolejne, tak, trzecie już, tak, grupa. No to szkoła nastawiona, czy tam dział, to szkoła nastawiona na e, przyjemność. Bo obecnie ta właśnie edukacja to jest taki przymus. I są badania, które pokazują, że A D H D y, to tak naprawdę, ogółem taka nadaktywność, to jest po prostu naturalne u ludzi, tak jak są właśnie ci, co budzą się rano, wcześniej, wcześniej kładą spać i ci, co właśnie późno kładą się spać i wiecie, znaczy, tak, późno kładą się spać i późno wstają, to to z tym też jest naturalne. Jedni są bardziej flegmatyczni jak ja, a inni bardziej tacy energiczni i wiecie, zasuwają, nie mają, muszą ten. Normalne, tak jak są, wiecie, cholerycy, flegmatycy i tak dalej. To takie jest naturalne.
I wiecie, i sprawienie, żeby szkoła była bardziej przyjemna, bardziej przyjazna dzieciom. Są choćby te techniki właśnie gamifikacji, bo jak gry angażują. Dziecko wchodzi, wykonuje jakieś zadania i wykorzystanie jakichś takich różnych technik, czy takich, czy, czy, czy innych. Eksperymentowanie z nimi, żeby była ta szkoła bardziej przyjemna, żeby dziecko samo się angażowało w tą edukację. Że na przykład w nagrodę za coś będzie miało indywidualne nauczanie ze swojego, z, z rzeczy, którą lubi, którą kocha, z jakiegoś przedmiotu, który kręci, że, że jak takie, wiecie, coś bardziej, żeby ta edukacja była przyjemna, bo teraz to jest takie, masz siedzieć w ławce, masz y, słuchać autorytetu i w ogóle. To jest bezsens. Zupełnie. To się mija z celem. Po co to komu? Wiecie, to jest, to jest stresowanie, to jest stresowanie, a tak nie powinno być. Także tego typu szkoły eksperymentalne. No i ostatnia już właśnie, czy przedostatnia, czwarta grupa, no to szkoły nastawione na kreatywność. Bo jak wiadomo, obecnie mamy tylko jeden tor myślenia. Taki jak ci nauczyciel powie. Inaczej nie możesz myśleć. A powinieneś właśnie sam być kreatywny, kombinować, próbować. Szkoła tego ci nie daje. Masz jeden sposób i właśnie tworzenie szkół nastawionych na rozwój tego typu technik. Właśnie rozwoju kreatywności. Bo im więcej kreatywnych ludzi, tym tak naprawdę większy, bardziej zrównoważony rozwój technologii, środowiska, takich rzeczy. A wiecie, bo obecnie ludzie dużo rzeczy nie dostrzegają, a takie osoby bardziej inteligentne, kreatywne, yy, które widzą więcej rozwiązań, one też widzą więcej błędów. I takie coś jest potrzebne. Nastawienie na większą kreatywność. Także szkoły nastawione na kreatywność. No i później szkoły właśnie y, skupione na, na ta ostatnia grupa, piąta, y, na rzeczach pozostałych. Na różnych pozostałych rzeczach, których tu nie wymieniłem. Na przykład eksperymentowanie z, z, z lekcjami z psychologiem, żeby rozwiązywanie e, problemów, że, że masz powiedzmy tak jak matematykę, raz w tygodniu lekcję z psychologiem, w którym sobie rozmawiacie, omawiacie jakieś swoje, nie wiem, grupowe w klasie problemy, coś takiego, rozwiązywanie kłótni. E, czemu tego nie ma? A później ludzie się nie umieją dogadać. A jeżeli ty zrozumiesz, czemu ktoś się tak, a nie inaczej zachował, łatwiej jest ci go, wiesz, e, łatwiej jest ci to przyswoić, czy jakieś e, lekcje z, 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 z ekologii. No obecnie ludzie mają, delikatnie mówiąc, wyrąbane. Tyle się mówi o ekologii, a prawda jest taka, że Że trzeba było zmienić prawo, na przykład, żeby nie śmiecili po lasach. Dalej są morza niszczone, zaśmiecane dalej. I taka, wiecie, skupienie się na właśnie pozostałych elementach, e, takie eksperymentowanie innych technik, to by było super rzecz, nie? Tak, tak sobie myślę, że pewnie jeszcze coś można by dodać do tych, dotworzyć jeszcze, jeszcze pewnie z dwie grupki czy więcej właśnie takich eksperymentalnych szkół nastawionych typowo na jedną dziedzinę, które by się tylko na niej skupiały. I dobra, mamy te pięć szkół. Tych pięć szkół, nie? Podstawowych. Każda skupia się na innej dziedzinie. I to już jest spoko, bo ona rozwija tą dziedzinę. I z tych pięciu szkół idzie, powiedzmy, do kolejnej szkoły, która, wiecie, najlepsze techniki wykorzystane tutaj, odkryte tutaj, które się sprawdzają, idą do szkół y, właśnie łączących, też eksperymentalnych. I tu uważam, że tego typu szkoły y, w ogóle powinny być y, na wszystkich rodzajach, jakby to powiedzieć, miejscowości, i małych wioskach, i w miastach, i w średnich miejscowościach. Chodzi o, jak to powiedzieć, no w wioskach mamy często, jest mniej tych dzieciaków, w miastach już to trochę inaczej wygląda, bo są grupy, żeby, wiecie, zobaczyć, jak to się zachowa w innych warunkach. Te, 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 te właśnie techniki, jak one się zachowają w innych warunkach. Kolejna rzecz, która też uważam, że powinna być istotna, to wprowadzenie czegoś takiego dla dzieciaków, żeby one mogły za, zaproponować swoją propozycję udoskonalenia. Jeżeli propozycja była super, nie? Zaproponowana do dzieciaka, no to dzieciak powinien dostać na przykład, ma słabą ocenę z matematyki, chyba już o tym mówiłem na początku filmu, ale powiem jeszcze raz, bo to jest istotne. Ma słabą ocenę, powiedzmy, z matematyki, no to sobie wiecie, może podwyższyć w nagrodę ocenę z matematyki. Czemu nie? Za kreatywność. Takie coś pobudza do próbowania udoskonalenia świata. A jak udoskonalasz świat, już od małego jesteś tak nastawiony na udoskonalenie, to kurde, będziemy mieli chmarę wynalazców, ludzi mądrych, którzy ten świat tak zrewolucjonizują, że wiecie, że nagle wyedukujemy całe chmary nowych Tesli, Edisonów yy, i innych wynalazców, tacy, takich wiecie, z górnej półki. No. <laughs> Także wiecie, coś takiego. dziewiętnasty wiek wtedy to by się umywał pod tym, jak byśmy rozwinęli ten świat. No. Także moim zdaniem edukacja powinna być w ten sposób zmieniona. Powinno być właśnie takie eksperymentalne szkoły. Potem z tych eksperymentalnych szkół, takich tematycznych, testowanie w eksperymentalnych szkołach właśnie już ogólnych. I tam już to, co się sprawdza, ucze-, nauczenie, nauczania stopniowo nauczycieli.
E, wiecie? No jakieś tam na przykład, teraz wiadomo, mamy formę zdalną i to nie byłby taki duży problem, że nauczyciel dodatkowo w ramach szkoły miałby powiedzmy tam godzinkę tygodniowo czy, czy więcej na edukację właśnie tych nowych technik i te nowe techniki wprowadzać. Bo co za problem właśnie yy, przeznaczyć jedną osobę, która zdalnie by edukowała pół Polski, pół polskich nauczycieli, czy całych Polskich, całą, wszystkich polskich nau- nauczycieli streamingowo i oni już to mają wprowadzać te techniki. Mamy technologię, to nie jest takie trudne do rozwiązania. No. Także to jest mój pomysł. I niech mi ktoś powie, że to jest głupi pomysł. Niech mi ktoś powie, że zastanawianie się, hmm, gimnazja nie były takie dobre. Pozbądźmy się ich. Albo nie, wróćmy do gimnazjów. Albo nie, zmieńmy kolor tablicy. I ktoś mi powie, że zmiana koloru tablicy. No dobra, przesadzam z tą tablicą, ale to dla mnie tak wygląda te obecne zmiany, jak zmiana koloru tablicy. Ktoś mi powie, że to, co proponuję, jest gorsze od tej zmiany koloru tablicy. Niech mi ktoś to powie. No i nikt mi tego nie powie. A pewnie jeszcze ktoś podsunie parę innych lepszych pomysłów dodatkowych do tego. Także to jest moja propozycja reformy edukacji. Jeśli się nią zgadzasz, to ją rozsyłaj. Niech ona dotrze do ludzi, ja to też wyślę sobie gdzieś dalej. Niech ludzie zobaczą, jak to wygląda. A no już może ktoś to wysłucha. Mam taką nadzieję. I się zastanowi. Hmm, to może nie jest takie głupie. Ale wiecie, wszędzie jest beton nauczony jednego sposobu myślenia i mam nadzieję, że uda nam się ten beton rozbić. Żeby ten beton był bardziej otwarty i chciał ten świat zmienić. Także to wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Zmieńmy edukację, żeby nasze dzieci były mądrzejsze, żeby nasze dzieci zmieniły ten świat dużo bardziej niż wynalazcy w dziewiętnastym wieku. Zróbmy to. No, także dzięki za uwagę. Dziękuję wszystkim widzom w ogóle za łapki, za to, że ze mną jesteście, za to, że oglądacie tych materiałów. Te materiały! <laughs> No. Także do usłyszenia w następnych materiałach. Hejka.